Rok 2018 szczególny, bo świętujemy 100 lat niepodległości. Trudno zliczyć, ile w tym czasie było podniosłych chwil, wzruszeń i triumfów. Sportowym bohaterom podziękował dziś prezydent Andrzej Duda.
Na przestrzeni tych 100 lat cieszyliśmy się z pięknych goli, zwycięskich biegów, imponujących rzutów i dalekich lotów. Na zimowych i letnich Igrzyskach Olimpijskich Polacy wywalczyli 303 medale, a Mazurek Dąbrowskiego rozbrzmiał 73 razy.
Jako prezydent chcę oddać wielki szacunek wszystkim ludziom polskiego sportu przez te 100 lat za wspaniałe, wspaniałe osiągnięcia, za te wszystkie mazurki Dąbrowskiego, za te wszystkie łzy dumy, radości i wzruszenia.
2018 rok będzie szczególny, nie tylko pod względem historii, ale i sportu. Czekają nas m.in. Igrzyska Olimpijskie i Mistrzostwa Świata w piłce nożnej.
Sukces trwa moment, ale te przeżycia, te wrażenia, to kibicowanie, te emocje pozostają w sercach wielu ludzi.
Ci, którzy w tym roku wyróżnią się szczególnie, otrzymają puchary prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy, wręczane w uznaniu za wybitne osiągnięcia sportowe w roku stulecia odzyskania niepodległości.